Jesteśmy na pikniku matematycznym w Centrum Nauki Kopernik. Piknik organizujemy co roku po to, żeby uhonorować uczestników naszych programów grantowych.
Zaprosiliśmy uczniów szkół, które brały udział w 10. edycji programu mPotęga. W tym roku tematem przewodnim pikniku był kosmos. Szukaliśmy matematyki w kosmosie. Zaprosiliśmy super gościa Jeremiasza Merkla, który jest gwiezdnym geologiem.
Ja opowiadałem nastolatkom o tym, dlaczego warto się uczyć matematyki, dlaczego warto odkrywać kosmos i jestem bardzo pozytywnie zaskoczony audytorium, pytaniami i taką dobrą energią, która się wytworzyła.
Bardzo fajnie było, szczególnie ten wywiad z tym panem. Bardzo mnie zaciekawiło to o tym kosmosie.
Były też z nami rozkminki, czyli pracownia edukacyjna, która uczy w bardzo interaktywny sposób. Rozkminki przeprowadziły dla nas teleturniej Misja Matma. Zadaniem dzieci było uratować Ziemię przed wielką, groźną asteroidą.
Robiliśmy quiz matematyczny, w którym podążaliśmy w galaktyce i mieliśmy po prostu rozwiązywać zadania.
Bardzo fajnie było, konkursy były fajne.
Najbardziej mi się podobały te pytania, jak mieliśmy odpowiadać na tych pilotach, bo trzeba było trochę się wysilić na działaniach i to było takie najfajniejsze.
Takie zajęcia są bardzo potrzebne, zwłaszcza że w ogóle dzieci teraz przechodzą do tego świata wirtualnego. Szukamy jako nauczyciele tych kreatywnych metod przekazywania wiedzy.
Bardzo mi się podobało to wydarzenie. Dzieci są zachwycone, że mogą w ogóle matematykę poznawać od innej strony, a nie tylko takie liczenie przy szkolnej tablicy i w książce i w zeszycie.
To nie koniec atrakcji. Dzieci zwiedzały też ekspozycję w Centrum Nauki Kopernik, a dodatkowo grupy, które przygotowały transparenty matematyczne, obejrzały seans w planetarium.
Byliśmy przed chwilą w planetarium, bardzo fajnie, tylko tam trochę głowa boli, bo wszystko się ruszało.
Fajne były drążki do wieszania się na czas, albo ten pokój, że w jednym kącie jest wysoko, w drugim nisko.
Najbardziej nam się podobały szarfy.
To była ostatnia edycja programu mPotęga. Nie znaczy to jednak, że nie będziemy przekazywać grantów na edukację matematyczną. Dzisiaj ogłosiliśmy start nowego programu mSilnia.
Jedna część programu grantowego to jest konkurs na scenariusze i te scenariusze lekcji będą wisiały na naszej stronie i będzie można z nich swobodnie korzystać. Druga część tego programu to będą zajęcia, programy zajęć i w ten sposób chcemy mnożyć zasięg programu i też mnożyć wiedzę o tym, w jaki sposób można kreatywnie prowadzić zajęcia matematyczne.